Julka wpatrywała się w Mikołaja szeroko otwartymi oczami. Czuła się jak w jakimś filmie, albo raczej horrorze. W ogóle nie miała świadomości, że to wszystko dzieje się naprawdę. Jej ręce całe pokryte krwią, twarz policjanta coraz bledsza, wykrzywiona bólem, nawet jego usta wypowiadające jej imię wydawały się nieprawdziwe i kompletnie nierealne. A jednak siedział teraz naprzeciwko, patrzył wyczekująco, a w uszach rozbrzmiewały jeszcze jego słowa. Potrzebuję cię. I wtedy do niej dotarło. Bez względu na to, czy śniła, czy nie, musiała zapanować nad nerwami i stanąć na wysokości zadania. Teraz, w tym właśnie momencie nadszedł czas, żeby choć w jakiejś części spłacić dług za wszystko, co on zrobił dla niej do tej pory. Wzięła głęboki wdech, zbierając w sobie całe pokłady tej siły i odwagi, za które tak ją podziwiał, i poczuła determinację, że zrobi absolutnie wszystko, żeby ratować jego zdrowie i życie. Niedbale otarła policzki z łez i zapytała już zupełnie przytomnie. Co mam robić? Ulga na jego twarzy wydawała się niemal namacalna. Najpierw musimy zatamować krwawienie. Moja koszula. Nie czekając na potwierdzenie, rozpięła ją i zdjęła szybko. Zwiń ją grubo. Jeszcze, poinstruował. A teraz przyłóż i przyciśnij. Mocniej. Wciągnął powietrze z bólu. Przepraszam. To nic. Bardzo dobrze. Trzymaj mocno. Teraz do szpitala. Ten, w którym ty leżałaś, jest najbliżej. Nie trafię tam. Trafisz. Masz nawigację. Podał jej telefon. Najpierw do auta. Będziesz musiała mi pomóc. Złap mnie za szyję. Z wysiłkiem podtrzymała go, by się dźwignął, a jednocześnie wciąż dała radę utrzymać prowizoryczny opatrunek na miejscu. Na szczęście nie mieli daleko. Wsadziła go na siedzenie pasażera i ułożyła tak, żeby ciężarem ciała naciskał na materiał mający zapobiec krwawieniu. Wsiadła za kierownicę, przysunęła fotel i ustawiła nawigację. Kiedy ta pokazała jej cztery i pół kilometra, ucieszyła się, że to tak blisko. Ruszyła. Słuchaj, podjął słabym głosem, gdy wyjechali już na ulicę. Jak tylko dotrzemy do szpitala, zadzwonisz do Roberta i opowiesz mu, co się stało. Musi to zatuszować, inaczej znajdą nas w moment. Dobrze. Starała się jednocześnie notować w pamięci wszystko, co mówi, prowadzić auto i pilnować trasy. W szpitalu cały czas bądź w pobliżu. Nie chodź nigdzie sama, do nikogo nie dzwoń, nikomu nie opowiadaj konkretnie, co się stało. Naprawdę, naprawdę w tym momencie martwisz się o mnie?
Twoje bezpieczeństwo jest dla mnie najważniejsze. Mów, że jesteś moją żoną. Wtedy będą cię informować i pozwolą trzymać się blisko. Urwał na moment, jakby musiał odpocząć. I teraz nie mniej kluczowa kwestia, bo nie wiadomo jak będzie, kiedy już dojedziemy. Popatrzyła na niego przerażona, ale nic nie powiedziała. W szpitalu podasz moje fałszywe nazwisko, a w systemie wszystko powinno się zgadzać ze scenariuszem. Nazywam się Mikołaj Franciszek Wójcik. Urodziłem się siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Grupa krwi B R H plus. PESEL to moja data urodzin, trzysta pięćdziesiąt osiem jak kierunkowy do Finlandii i rok zakończenia drugiej wojny światowej, czyli czterdzieści pięć. Jestem uczulony na owoce morza i amoksycylinę. Na nic nie choruję i nie przyjmuję na stałe żadnych leków. Nie miałem operacji poza wycięciem migdałków w dzieciństwie. Jego głos coraz słabszy w końcu ucichł. Mikołaj! Mikołaj! Zawołała wystraszona, że stracił przytomność. Powtórz, zażądał cicho. Mikołaj Franciszek Wójcik, siedemnasty grudzień dziewięćdziesiąt jeden, B R H plus, PESEL to kierunkowy do Finlandii, sprawdzę w internecie i czterdzieści pięć. Uczulony na owoce morza i amo... amoksycylinę? Tak? Chciała się upewnić, a gdy nie odpowiedział, zerknęła na niego. Siedział z zamkniętymi oczami i zwieszoną głową, a cały fotel tonął we krwi. Mikołaj? Mikołaj! Żadnej reakcji. Zrozumiała, że kończy się im czas. Przyspieszyła. Do celu nie mieli już daleko, ale musiała jeszcze skręcić w lewo i przeciąć ulicę z dwoma pasami w przeciwnym kierunku. Gdy zbliżała się do zjazdu, zaczęła przeciągle trąbić, co wywołało niemałe zamieszanie na drodze. Kierowcy jadący z naprzeciwka zapewne nie rozumiejąc, o co chodzi, ale widząc, że nadjeżdża ze sporą prędkością, zwolnili, przepuszczając ją. Podjechała pod same drzwi soru, a wspomnienia zalały ją okropną falą wciąż żywych obrazów. Otrząsnęła się i błyskawicznie przywołała do porządku. Wyskoczyła z auta i wpadła do budynku, krzycząc jak obłąkana. Pomocy! Przywiozłam nieprzytomnego mężczyznę, jest ranny! To policjant! Nie wiedziała, czy ma to najmniejsze znaczenie, ale stwierdziła, że ta wiedza raczej nie zaszkodzi. Natychmiast zaroiło się wokół niej od ludzi i wszyscy oni wybiegli na zewnątrz. Sprawnie wyciągnięto Mikołaja z samochodu i ułożono na noszach ratunkowych. W skrócie poinformowała, co się stało, ale zamiast pozwolić jej iść razem z nim, odesłano do odstawienia auta blokującego wjazd dla karetek.
Znalezienie miejsca do zaparkowania okazało się zadaniem karkołomnym. Wreszcie poirytowana zostawiła Skodę wzdłuż drogi przy samym drzewie. Nieco utrudniała ruch, ale go nie uniemożliwiała, a perspektywa mandatu wydawała się jej w tym momencie najmniejszym zmartwieniem. Biegnąc z powrotem do budynku zadzwoniła do Dunaja, nerwowo i bardzo nieskładnie tłumacząc, co się wydarzyło. Przejęty zapewnił, że wszystkim się zajmie i przyjedzie do szpitala, jak tylko to będzie możliwe. Rozłączyli się, nim przypadła do okienka rejestracji. Jestem... wysapała. Od tego postrzelonego, dokończyła kobieta. Rodzina? To mój mąż, zełgała bez wysiłku. Co z nim? Lekarze oceniają jego stan. Proszę wypełnić te dokumenty. Podsunęła jej papiery i wskazała miejsce z boku, gdzie będzie mogła to w spokoju zrobić. Zaczęła wypisywać je po kolei od tego, co wiedziała. Nie dotarła nawet do końca pierwszej strony, kiedy drzwi gabinetu, w którym ją samą kiedyś badano, otworzyły się i wyjechało przez nie łóżko z Mikołajem. Natychmiast znalazła się przy nich. Co z moim mężem? Wyrzuciła z siebie przez zaciśnięte gardło, nie mogąc oderwać oczu od bladej twarzy mężczyzny. Na wszystkie pani pytania odpowie lekarz. Zbyła ją pielęgniarka. Zabieramy go na chirurgię. Pójdę z państwem. Odczuwała wręcz potrzebę trzymania się blisko. O nie, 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 zawołała kobieta z recepcji. Najpierw moje formularze. Proszę je wypełnić i przyjść na izbę przyjęć chirurgii. Poleciła siostra i odjechała z łóżkiem w kierunku wind. Julka wróciła do dalszego uzupełniania i po kilkunastu minutach zostały jej tylko rzeczy, o których nie miała pojęcia. Nie zastanawiała się nawet, czy powinna coś tam wpisać. Zostawiła je puste. Po prostu chciała móc już iść. Gdy dotarła na oddział, dłuższą chwilę rozglądała się za kimkolwiek, kto potrafiłby udzielić jej informacji. W końcu na korytarzu pojawiła się pielęgniarka w śliwkowym stroju. Dzień dobry, jestem żoną tego postrzelonego. Tak, czy ja mam to wypisane na czole? Nie, ale jest pani cała we krwi. Popatrzyła na siebie w odbiciu szklanych drzwi do świetlicy i faktycznie szyję, bok, o który opierał się ranny, całe ręce, a nawet końcówki włosów miała sklejone jego krwią. I wtedy przyszła Julce do głowy straszna myśl. Skoro ona ma na sobie jej tak wiele, to czy w jego żyłach coś jeszcze zostało? Ta refleksja sprawiła, że nie umiała powstrzymać dłużej łez. Proszę się uspokoić. Zaraz przyjdzie lekarz i będą potrzebne pani logiczne i składne odpowiedzi. Próbowała przetłumaczyć jej pielęgniarka, a widząc, że te słowa przyniosły niewielki skutek, odeszła, zostawiając ją samą.
Julka opadła na jedno z przymontowanych do ściany plastikowych krzesełek, ale nie mogła przestać płakać. Bała się. Tak bardzo się bała, co z Mikołajem. Czy jeszcze żyje? Przecież ona nigdy sobie nie wybaczy, jeśli coś mu się stanie. Takie myślenie wcale nie ułatwiało jej opanowania emocji. Pielęgniarka, mijając ją któryś raz z rzędu, zostawiła na siedzeniu obok plik papierowych ręczników, którymi mogła ocierać łzy i nos. Czekała na lekarza tak długo, że zdążyła się już wypłakać, co przyniosło jej niebagatelną ulgę. Pani Wójcik? Wysoki, szczupły i lekko siwiejący mężczyzna w okularach i ubraniu medycznym zjawił się przed nią nie wiadomo skąd. Zareagowała dopiero po chwili, zdając sobie sprawę, że to do niej się zwraca. Tak, Julia Wójcik. Leszek Kanica. Badałem pani męża. Zapraszam do gabinetu. Tam będziemy mogli spokojnie porozmawiać. Przeszli do pokoju lekarskiego. Co z Mikołajem? Co z nim? Wypaliła, gdy tylko mężczyzna usiadł za biurkiem. Został postrzelony w plecy i bark. Dokładne obrażenia nie są na razie znane. Obie rany są ślepe i... To znaczy? Obie kule wciąż znajdują się w ciele. Musimy je więc wyciągnąć. Czy zna pani grupę krwi męża? Oczywiście, B R H plus. Powtórzyła dziwnie dumna, że Mikołaj i o tym pomyślał. Lekarz wyraźnie nie uznał tego jednak za dobre wieści. Co się dzieje? Pani mąż stracił dużo krwi, a my mamy problemy z zapasami. Punkty krwiodawstwa, jak co wakacje, świecą pustkami. Stan rannego na razie jest stabilny. Zatamowaliśmy krwawienie, podaliśmy mu dwie jednostki grupy zero, ale trzeba jak najszybciej operować. A żeby to zrobić, musimy mieć określony bufor w razie ewentualnych kłopotów. Więc co teraz? Czekamy. Zaczniemy szukać krwi po innych szpitalach, ale wszędzie sytuacja jest pod tym kątem dramatyczna i to może potrwać. Ale istnieje jeszcze drugie, szybsze rozwiązanie, a mianowicie donacja od kogoś z rodziny lub przyjaciół. Oczywiście, dużo jej brakuje, żeby móc operować? Aby dobić do absolutnego minimum bezpiecznej rezerwy, wystarczyłyby dwie jednostki. A co to jest ta jednostka? To ilość, jaką oddać może jedna osoba w czasie pobrania. Okej. Głowa Julki zaczęła pracować na wyższych obrotach. Ja mam grupę krwi zero. Jestem zdrowa, na nic nie choruję, nie przyjmuję żadnych leków.
W przeciągu pół roku rodziła pani? Zaprzeczyła ruchem głowy. Tatuaż, piercing, operacje, zabiegi medycyny estetycznej? Nie. Odparła bez wahania, choć to przecież nie do końca prawda. Zdecydowała jednak zataić swoją wizytę na sorze sprzed przeszło dwóch tygodni. Istniało prawdopodobieństwo, że mogła się w jej czasie czymś zarazić, ale uznała takie ryzyko za niewielkie w przeciwieństwie do śmierci wywołanej ranami postrzałowymi. Jeśli będzie mogła pani zostać dawcą i znajdzie jeszcze jedną osobę, proszę dać mi godzinę. Dobrze. Jak tylko dostanę informację, że zostali państwo zakwalifikowani, rozpoczniemy przygotowania do operacji. Nachylił się, napisał coś na świstku papieru i przybił na nim swoją pieczątkę. Tu, naprzeciwko wjazdu do szpitala, znajduje się punkt krwiodawstwa. Pójdzie tam pani niezwłocznie, wytłumaczy, o co chodzi i da im to. Wręczył jej karteczkę. Dziękuję. Wstała, gotowa biec tam natychmiast. Proszę się najpierw umyć, zawołał za nią. Nie wiem, czy w centrum zniosą widok tak jawnego marnotrawstwa.